Bo zawsze jest taka obawa, że jak wchodzi ktoś nowy, to będzie postrzegane, że może ja miałem to robić, a nagle jest ktoś nowy.
Mhm. Tak.
Ale nie, na szczęście nie.
No to bardzo dobrze. Myślę, że masz naprawdę dobry zespół. Mówię, sam ich poznałem, dużo słyszałem od Miłosza, teraz słyszę od ciebie, więc
Naprawdę powiem Ci, miło, żeby kupę tej roboty. Marta Kustosz, która ich też trenuje, coachuje, też pomogła w tym wszystkim ich wykształcić. Także naprawdę fajny zespół. Fajne miejsce.
cieszę się, że trafiłeś do tego zespołu i cóż, życzę ci powodzenia, bo wyzwanie na pewno jest spore, ale wierzę, że sobie z tym poradzisz. Życzę tobie, aby rzeczywiście zawsze było duże obłożenie. Jak będzie to duże obłożenie, to też nie będzie przede wszystkim tego problemu, o którym powiedzieliśmy przed chwilą, że może na przykład zabraknąć pieniędzy na dobre wynagradzanie pracowników, tak?
Pracujemy nad tym, mam pomysły. Team pracuje ze mną nad tym, żeby to się polepszało. Mamy teraz pomysł na nowe pokoje w hotelu, nowy standard pokoi. Mam pomysł na nową imprezę w hotelu, mam piękny ogród, mam piękny taras.
Ale możesz coś zdradzić o tych, na temat tych nowych pomysłów? Coś więcej?
Jeszcze nie, bo się tworzy się wszystko, ale wkrótce pokażemy.
Okej, to czekamy na informacje w takim razie, więc...
Fajne jest to, że wiesz, to ci ludzie, którymi otoczony jestem, są bardzo otwarci, bardzo kreatywni, wiesz.
Mhm. Ale to widać.
Siadamy przy stole i jest pomysł i mówimy o nim, czy jest warty zdarzenia. I są tak bardzo optymistyczni, że to się dzieje.
Mhm. No to, to rzeczywiście jest duży motor napędowy tak naprawdę, który dużo, du-, dużo da.
Naprawdę. Naprawdę.
Marcinie, dziękuję Ci bardzo za Twoją obecność w naszej audycji. Wiem, że Ty się bałeś na początku, mówiłeś, że masz dużą tremę, ale jak widzisz, poszło szybko, gładko i, i spokojnie. Mam nadzieję, że audycja będzie ciekawa dla naszych słuchaczy. Słuchaczy trochę Cię przybliżyła, pokazała nowego człowieka, który jest twarzą Soundgardena razem ze swoim zespołem i o, o tym nie zapominajmy, tak, że to jest cała rodzina.
Naprawdę.
Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem był Marcin Woźniak, nowy dyrektor generalny Soundgarden, Hotel Warszawa.
Dziękuję, widzimy się.
Do zobaczenia.
Cześć.
Harmony Polish Hotels. Integrujemy i wspieramy polskie hotele niezależne. Dołącz do nas i zacznij korzystać. w w w kropka harmony hotels kropka p l.
To była audycja pierwszego na świecie radia Horeca. Znajdziesz nas na w w w kropka horeca b c kropka p l.